Czy pycha zgubiła jasnowidza Jackowskiego? I kolejna sprawa, która się wiąże praktycznie z tą pychą, czy jasnowidz Jackowski może być tutaj powoływany, jeśli chodzi o sądy, jako biegły sądowy? No właśnie dzisiaj na temat kontrowersyjnej sprawy dotyczącej jasnowidza Jackowskiego, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij grzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat szokującej historii, która miała miejsce pewnie z 10 albo 12 lat temu, dotyczącej jasnowidza Jackowskiego, o której on sam mówił, tak? Przedstawia tą historię praktycznie na swoim kanale na YouTubie. Swego czasu tutaj prokuratura w Katowicach w związku z jakąś sprawą, która tam była prowadzona, powołała jasnowidza Jackowskiego jako biegłego w danej sprawie z zakresu jasnowidzenia. No i jasnowidz Jackowski pochwalił się tym praktycznie, tą informacją, no bo dostał takie pismo z prokuratury na swojej stronie internetowej, pochwalił się właśnie tym pismem i wywołało to ogromny lament, praktycznie burzę medialną, polityczną. Nawet w tej sprawie praktycznie interweniował tutaj wiceminister sprawiedliwości ówczesny, ten, który praktycznie wtedy był. No i pytanie też jest takie, czy tutaj pycha nie tak naprawdę, no po prostu nie zgubiła jasnowidza Jackowskiego? To jest pierwsza sprawa. I druga sprawa też jest taka, czy jasnowidz Jackowski może być powoływany na biegłego? Znaczy ja powiem w ten sposób, moim zdaniem jako biegłego nie. I to mówię po prostu stanowczo, że nie. Co innego opinia jasnowidza Jackowskiego, no chyba że po prostu nie mógłby sąd brać pod uwagę, bo opinia biegłego jest bardzo ważna w kontekście sądu. No na przykład są kwestie na przykład medyczne, gdzie jest tutaj na przykład po prostu ktoś, tak, po prostu, który potrzebuje opinii biegłego, no i sąd nie jest lekarzem i sąd w dużym stopniu daje wiarę, czy też bazuje na opinii biegłego. Jeżeli na przykład, no wyobraźcie sobie taką sytuację, no z całym szacunkiem, tak, ja rozumiem, że jasnowidz Jackowski ma dokonania na swoim koncie i tak dalej, ale jeżeli na przykład jasnowidz Jackowski jako biegły wydałby jakąś opinię, na przykład w sprawie karnej, bo najczęściej takie sprawy po prostu mają miejsce, na przykład zabójstwo jakieś i tak dalej, no to w tym przypadku jakby tutaj jasnowidz Jackowski może się przyczynić do skazania kogoś, tak? Czy sąd może wydać po prostu opinię, chociaż nie powinien, tak? Ale weźmy pod uwagę właśnie tutaj jego jako biegłego, co może być kluczowe po prostu przy wydaniu wyroku. No i to jest kiepska sprawa, tak? No bo jednak jasnowidz Jackowski jest jasnowidzem, a jednak do skazania kogoś, no potrzebne są jednak twarde dowody, tak? A nie poszlaki. No z całym szacunkiem, tak? A poza tym trzeba wziąć pod uwagę, że jasnowidz Jackowski może się pomylić.
że może się po prostu pomylić, tak? No były takie przypadki jak ten po prostu pan Komenda, który trafił tam do więzienia, tak ile on przesiedział, 20 lat czy 20, praktycznie chyba 6 lat, już nie pamiętam, i został uniewinniony i tak dalej, no ale zepsuto mu kompletnie życie, tak? Co z tego, że dostał jakieś odszkodowanie. Także moim zdaniem sądy powinny po prostu korzystać z opinii jasnowidza Jackowskiego, brać to pod uwagę, natomiast nie powinny powoływać go jako biegłego. Kolejna sprawa, argumentem na nie jest to, że biegłym, żeby być, to trzeba po prostu spełnić oczekiwania, pewne wymagania. Jeśli chodzi o tutaj sądownictwo, na przykład mamy biegłego tam tłumacza, tak, czy tłumacza przysięgłego, czy na przykład, no to on musi specjalny egzamin zdać, poza tym, że ma studia i tak dalej. Jeżeli jest biegły lekarz po prostu, no to on oprócz tego, że jest lekarzem medycyny, znaczy ma specjalizację tak odpowiednią, to też musi przyjść jakieś szkolenie, egzamin i tak dalej. Natomiast jasnowidz, no wiadomo, że praktycznie w Polsce mamy tylko jednego jasnowidza Jackowskiego, no są fantastycznym jasnowidzem. Natomiast to też jest niebezpieczne, bo on jest praktycznie sam jako biegły. Tak, gdyby po prostu więcej prokurator sądów korzystało praktycznie z możliwości jasnowidza Jackowskiego, to byłby też paradoks, tak, bo on by był jedynym biegłym, jeśli chodzi o zakres tutaj po prostu jasnowidzenia w Polsce. I to by było też niebezpieczne w kontekście takim, że po prostu wtedy no, jasnowidz Jackowski jako jedyna osoba w Polsce z zakresu jasnowidzenia byłaby biegłym, miałby bardzo dużo spraw, bo wiele by sądów pewnie z tego korzystało, czy by podpierało się praktycznie tym, co też byłoby niekorzystne nawet psychologicznie, mentalnie, tak, bo tutaj tak, po prostu, no wyobraźcie sobie, taka osoba wtedy bardzo rośnie wewnętrznie, tak, że on jako jedyny w Polsce, no to nie mamy jakichś tam biegłych zakresów kardiologii, ortopedii, psychiatrii, biegłych z zakresu neurologii, tak, to są różni lekarze w całej Polsce, no to na razie to by się okazało, że on by był jedynym biegłym w Polsce. To jest też niebezpieczny precedens, chyba że takich biegłych byłoby więcej. No ale no, nie ma takich osób jak jasnowidz Jackowski, więc moim zdaniem sądy powinny korzystać z opinii tutaj jasnowidza Jackowskiego, jeżeli po prostu tego by chciał, czy prokurator, ale opinii, jako opinia. A natomiast nie w roli praktycznie tutaj biegłego. Gigantyczny błąd ze strony jasnowidza Jackowskiego było pochwalenie się tym na stronie internetowej, ale to po prostu pokazuje pewną próżność, tak, jeśli chodzi o jasnowidza Jackowskiego. Z całym szacunkiem, ja szanuję to jasnowidza Jackowskiego, każdy z nas jest po prostu dziś próżny, ja też jestem próżny pewnie w jakichś kwestiach. Natomiast jednak jest sobie to po prostu dopisywanie, tak, jemu po prostu jakby zasługi zasługami i tak dalej. To, że on współpracuje z policją, bo on też to tłumaczył praktycznie jasnowidz Jackowski na swoim kanale, że on współpracował z policją, z Wydziałem Archiwum X. I bardzo dobrze, i słusznie, i dobrze, że policja współpracuje z jasnowidzem Jackowskim. Natomiast policja nie zastąpi jasnowidza, jasnowidz nie zastąpi policji.
Ale to są dwie odmienne sprawy. Współpraca z Archiwum X to jest współpraca na bazie poszukiwania przestępcy i tam rzeczywiście warto po prostu tutaj korzystać. Ale policjant nie wyda wyroku na podstawie opinii jasnowidza Jackowskiego, a sąd, mając opinię biegłego, może wydać decyzję. Może, ale nie musi, może się nią podpierać, może ją po prostu przyjąć w całości, tak? No mówię wam cały czas, no jak mamy jakąś sprawę praktycznie w sądzie, nie wiem, ktoś walczy ze szpitalem o odszkodowanie, ktoś walczy, jeśli chodzi na przykład tutaj o rentę w sądzie, ktoś walczy na przykład, bo miał wypadek komunikacyjny, tak? No przecież sąd nie jest w stanie stwierdzić, na przykład, nie wiem, ktoś jest poturbowany po wypadku, czy jaki jest stopień uszkodzenia, procentowy uszczerbek i tak dalej na zdrowiu, musi być powołany biegły, no to jest oczywista sprawa. I wtedy sąd w dużym stopniu, pewnie w 90% opiera się opinię biegłego. No i teraz załóżmy na przykład jest sprawa jakaś morderstwa jakiejś kobiety czy mężczyzny i tutaj sąd po prostu, prokuratura korzysta z opinii biegłego jasnowidza Jackowskiego i on podejmuje decyzję, okej, niech po prostu podejmie na 100 przypadków 90% ma trafnych, ale w 10 przypadkach źle, tak? A na przykład prokuratura to weźmie i jakaś osoba powstanie skazana w tych 10%. A więc taki błąd nie może być dopuszczony, tak? Taki błąd nie może być dopuszczony w przypadku, co nie oznacza, że można z tego korzystać, tak? To jest oczywista sprawa. No więc, no to jest ta była po prostu ta próżność, to jeśli chodzi o jasnowidza Jackowskiego, opublikowanie to na stronie internetowej, to jest takie praktycznie sobie dopisywanie. Tak samo tą próżnością było to po prostu ten tytuł książki, tak? No Jasnowidz Jackowski na policyjnym etacie, no, to już jednak trzeba odróżnić dwie odmienne sprawy. To, że często policja korzystała z usług jasnowidza Jackowskiego, no to jasnowidz nie jest policjantem. Żeby być policjantem, to nie jest taka prosta sprawa, trzeba przejść testy sprawnościowe, psychologiczne, po prostu fizyczne, przejść szkolenie po prostu w szkole policyjnej w Szczytnie, czy tam w innym miejscu, potem po prostu zaczynać od najniższego stopnia tak zaszeregowania, później awansuje się człowiek awansuje i tak dalej w miarę możliwości. Natomiast to jest takie sobie przypisywanie, tak? No to jest takie po prostu przypisywanie sobie po prostu tego. To tak jakby student medycyny chciałby po prostu od razu przeskoczyć, być profesorem. Tak się nie da, tak? Nie przeskoczy po prostu, tak? Gdyby rzeczywiście jasnowidz Jackowski był policjantem, przeszedłby praktycznie na emeryturę i oprócz tego, że był policjantem, miał ten dar jasnowidzenia, to mógłby po prostu wtedy powiedzieć, tak? Natomiast no też rozumiem, że to może być ta kwestia praktycznie tytuł nośny i tak dalej. Ja nic nie mam przeciwko, bo to fantastyczna książka, sam kupiłem tą książkę, czytałem, jest super. Tylko mówię, no tu są jakby mylenie praktycznie pojęć, tak? Mylenie praktycznie tutaj pojęć, bo niedługo po prostu, nie wiem, człowiek, który będzie wykonywał masaż, to będzie nazywał się tutaj, że jest profesorem, tak? Że on jest profesorem po prostu ortopedii, bo on wykonuje masaż, a więc wie po prostu, jak wygląda kwestia budowy człowieka i tak dalej. No nie, no to są odmienne sprawy, tak? No, chyba że tam ktoś jest lekarzem, ortopedą i oprócz tego zajmuje się kwestią masażu.
Ale no to są dwie inne sprawy, tak? Fizjoterapeuta, czy to jest coś innego, masażysta to też jest coś innego, a profesor ortopedii to też jest zupełnie inna sprawa. No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. Czy rzeczywiście jasnowidz Jackowski powinien być powoływany jako biegły sądowy, czy po prostu sądy, prokuratury powinny korzystać z pomocy jasnowidza Jackowskiego, w jakiej roli, jako może eksperta, może opinię i tak dalej. Czy powinny się podpierać po prostu wyroki, zapadać na podstawie tutaj takiej opinii. No mówię, no biegły to musi mieć też po prostu odpowiednie też tam wykształcenie, tak, czy egzaminy i tak dalej. A to jest... Wiadomo, że są też biegli na przykład, tak, jeśli chodzi o sprawy parapsychologii, czy jakieś zjawiska paranormalne, no ale no nie wiem, moim zdaniem nie po prostu, tak. Co nie oznacza, że nie powinny sądy korzystać z pomocy, na przykład, czy prokuratury, tak, jasnowidza Jackowskiego. To wszystko dzisiaj, pozdrawiam, trzymajcie się.